Cześć! Jestem Lucy i dzisiaj chciałabym opowiadać 14. zadanie. Patrząc w lustro, zobaczyłem obraz mojego cyfrowego zegara stojącego na stole za mną, jak pokazano na rysunku. Jaki obraz zobaczę, gdy spojrzę w lustro po 30 minut później? Więc to możemy wyobrazić, ale możemy używać jakichś pomocnicze rzeczy. Na przykład możemy na tej linijce zapisać tej liczby i odwracać. Tak, i to już będzie takich czas, który będzie na prawdziwej. Jak obracasz i wiesz, jaki godzin. Ale ja nie napiszę na tej linijce, bo nie będzie widać za bardzo w filmiku, więc zrobię na kartce. I ja używam takich dużych, dużo wody i będzie bardzo widać. Jak nie macie takich długopis, to możecie i nie macie linijki, to możecie zabrać kartkę i gdzie jest światło, to tutaj, żeby na światło i zobaczysz, co będzie, jaki godzin. A ja użyłam takich dużo wody i już zobaczę. I tutaj zrobiłam źle. I tutaj napiszę ten godzin, który jest w lustrze. I zobaczmy, co będzie. I tutaj jest 21:51. Jak dodamy pół godziny, poczekajcie, napiszę. Dodajemy 30 minut i będzie 22:21. I napiszmy takich liczb na kartce, że 22:21.
Zobaczmy. Poczekajcie, nie za bardzo widać. Jeszcze trochę pomocne. I teraz chyba już będzie widać. I zobaczcie. To będzie taki. I szukamy, który jest taki i będzie tutaj na D. Więc zaznaczymy D. Poczekaj, zmieniam na ołówek. I będzie tak samo. Jak lubisz moje filmików, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.